Cześć i czołem, tu Stray tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem i dzisiaj zagramy sobie w Dusk. Jest to mało, mało znana gra od twórców Ultrakilla, New Blood. Jak widzicie, ledwo co wstaliśmy, już nas jacyś goście z piłami mechanicznymi atakują. O, pistolet, okej. Halo? A, tam nade mną? O, mam latarkę na F. Jak w Half-Life'ie. Okej. A, dziękuję, już to wiem. E. Okej. Okej. Widzę, że nie byłem tu pierwszy. Może będę ostatni. Czekaj, czy mogę tu parować? Spróbuj, spróbujmy. trzech tysięcy razy sztuka. Można. To fajnie. Okej, potka. To mi chyba dało życie trochę. Tak, jeden, jeden H P. Dwa pistolety. Lepszy niż jeden. Jakiegoś psa tu mają. Głupiego psa. Mogę podnosić rzeczy, to fajnie. Jakieś drzwi? Okej. Kolejne morderstwo. Nie róbcie tego w domu. Chyba że jesteście dorośli. Szkoda, że tak piły nie mogę podnieść. Faktycznie masakra. O, pasek. O, zabił go to. Czogan. Okej. O, mydło. Mydło właśnie było... One-hitowało w taki sposób wszystko. Bo tak samo jest w Ultrakillu.
Po prostu ich rozstrzelam. To nie ma sensu. Ich mydłem cały czas. Ale fajnie jest je mieć. Ammo. Więcej ammo. Teraz jestem w jakiejś... Okej, już nie ma mydła. Spoko. Gra może wywołać mdłości, więc jeśli też to jest jakiś problem, też lepiej radzę nie oglądać. O, jest mydło. Pistolet. Morale. Nie wiem, co to morale daje. Co te morale dają. Już wiem, że jestem niezwyciężony. Okej. A, to cały poziom, okej. Sekrety to są. Dobrze wiedzieć. Dobrze wiedzieć. Jakaś farma. I po przyjęciu. Okej, szybkość. Jakaś adrenalina z tego, co mi się wydaje. Okej, sekret. To jest podejrzane. Jestem pewien, że prędzej czy później ten kurczę wyskoczy na mnie. Okej, zwierzaki tu mają. Hodowca też jest. Dwóch chłopów w jednym tym sianie? Brzmi dziwnie. Ale nie oceniam. Dwa shotguny, super. Wyskoczysz na mnie? Nie? Wciąż ci nie ufam. Wciąż wiem, że na mnie wyskoczy prędzej czy później. Okej. Chyba powinienem pójść z powrotem do kościoła w niedzielę. Bo dawno nie byłem w sumie. Okej, potem można skakać. A jak się dzieje, jak się nie chodzi do kościoła, to lepiej iść do kościoła po prostu.
Okej, więc jeszcze do shotguna. To jeszcze coś? A. Okej. Fajnie by było ich mordować piłą maszynową. Szczur! O. Zostawiłeś mnie w spokoju? Miło z swojej strony. Jest tutaj mydło czy coś? A, tylko czaszka. I szczur wrócił. Nie mogliśmy żyć w pokoju, szczur. No jest mydło. Yy, nie pytam, co ma oznaczać ten obraz. Mydło nie jest aż takie ważne, więc przejdę tutaj. Czekam na dorosłych. Hmm. A, tu jest przejście. Widziałem, bo się skupiłem na koledze. Na wszelki wypadek wezmę shotguna. O, cześć. Pa. Bufy tutaj co zrobiły? Jestem pewien, że na mnie wyskoczysz. Tym razem na pewno. Wiedziałem! Wiedziałem, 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 wiedziałem. Coś mi w tobie nie grało od początku. Klucz. Okej, okej. Możliwe, że tu jest klucz. Okej, muzyka fajna gra. W ogóle ciekawe, czy Shoguna też mogę parować? Chyba mogę wszystko. Po prostu nie mam szczęścia. Okej, amunicja, dziękuję. A na blisko są jakieś tacy łatwi. Lepiej brać na blisko. Okej, tam chyba adrenalina. Jest.
Okej, więcej gości z piłami. Miałem nadzieję, że tu będzie piła jakaś łańcuchowa, do którą można używać. Jakieś przedmioty. Życie mam na tyle, że apteczki nie mogę użyć. Muszę się wrócić. Te jakieś rzeczy tutaj podnoszę. A czemu nie? Bo mogę. O, żyjesz? Chyba nie. Nie tego flipa zrobiłem, jak na postać, która ma być starym dziadem. O, myszki. Jedna, druga. Więcej życia nie zaszkodzi. Koniec poziomu. Okej. A jakby co, to nie jest najłatwiejszy poziom trudności, jaki jest, mimo to, że ma easy w nazwie. To jest taki jakby normal, można powiedzieć, bo nie chcę też tutaj milion razy umierać. I tutaj na tym poziomie mogą być jakieś rzeczy, które, od których może rozboleć głowa i oczy, więc jeśli ktoś ma jakieś problemy ze wzrokiem albo jakieś inne epilepsje, to tego poziomu radzę nie oglądać. Okej, kolejny padł. Niebieski klucz, czyli jest więcej kluczy niż tylko czerwony na tych poziomach. Tam też czerwony. Jakiś cmentarz. Więcej amunicji do pistoletów nie mogę. Kopać, kopać w grobach mogę? Okej. A po co to robić, jak to jest klucz żółty? Takie na sami żółty. Kości, jakieś inne, mięso, tu pusto, tu kości, tu pusto, tu apteczka. No, rozkopałem wszystkie. Nie można dać ludziom odpocząć. A, kościół, o wilku mowa. Nie wiedziałem, że już niedziela. Myślałem, że jest ten. Myślałem, że jest wtorek. Co za podróbkę Biblii tu macie? Ładnie zastrzeliłem.
Ciemne małe przestrzenie, w których są kości. Normalnie jeszcze tylko head, headcrab jakiegoś tu brakuje, żeby na mnie naskoczył. O, a wilku mowa. Szczur. Loot chest. Dzięki, I guess. U. Dawaj. O mój Boże, przerażające. Szczury. Bardzo dużo szczurów. Ludzie, którzy boją się szczurów, naprawdę by się przestraszyli w tej chwili. Mydło. Piątka, okej. To jest na piątce, a nie na czwórce. Tutaj broni się zmienia właśnie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. I dalej. Tutaj niebieska brama jest. Loot chest. Tylko... A jednak dało się otworzyć. Okej. Chyba już wszystko tutaj przeszukałem. Oprócz beczek, ale nie chce mi się. One tak dziwnie skaczą. Dostałem czerwony klucz, więc mogę e, płynąć studnią do góry? Albo do dołu? Do góry, do dołu? Gdzie ja płynę? Do góry czy do dołu? Tak do góry. Okej. Psiaki ubite. A wszystko tutaj pozbierane. Gdzie był potrzebny czerwony klucz? A, tutaj. Chyba dostanę tutaj niebieski klucz. Czegoś się nikt nie spodziewał. Okej, idealnie ustawiona beczka z dynamitem, tak żeby zabić przeciwników.
Więcej tutaj wierzących w coś innego niż Chrystus chyba. Jak tak można? Czy tutaj można? A jak można zabijać? O to bardziej chodzi w sumie. Jeśli ktoś nie wierzy, to ma prawo nie wierzyć. Ale nie, żeby zmuszać do tego innych. Chyba, chyba tak miało być? Nie wiem. Dobrze mówię, czy nie dobrze. Skupiam się bardziej na graniu, na gadaniu, żeby nie umierać. sześćdziesiąt dziewięć amunicji. A shotguny mam pełne, okej. Flipa zrobiłem bez powodu. Znowu jestem tutaj. Okej, mogę spać. Chyba trochę za dużo wypiłem tego. Okej, już mi lepiej. U. Wymieniliście Boga za demona? Po co? Nie wiem, czy iść tu, czy tam. Zobaczę, co tu jest na szybko. Szczur. Warto było? Nie. Gdzie jakoś jest? Niezły rozmach tu mają z tą budowlanką. Jakiś przedmiot to wezmę. Jak każdy gracz. Jak dają, biorę. A tędy wszedłem. O, Jezus Chrystus. Jak patrzę na moje zdrowie, to bardzo pomogło. Okej, boss, boss.
Aha, to jest alkoholowy. Pokażę ci zaraz, kto jest bardziej alkoholowy.
My pet. You'll pay for that.
Nie wiem, kim jesteś, ale dziwne zwierzątko. E. Dźwignia. Okej. Więc chyba tym akcentem dzisiaj zakończę dzisiejszy odcinek. Dziękuję za oglądanie.